Dziwnego stało z moim serwerem w Doors. Dlatego, że jakby to dosłownie każdy wyglądał nie, nie normalnie, tylko jak miał napisane na koszulce I love Doors, no i na spodniach, na spodniach miał, em, jak ja to nazywałem, smile albo window. No i, no i też miał włosy z, z jednym włoskiem, który, który, który był w górze, znaczy kilkoma. No i po prostu wtedy, wtedy też był, mieli tą żółtą skórę. No i to było dosyć dziwne. Pierwszy raz widzę takie zabezpieczenie. Ciekawe. No dobra, kończymy. Hmm. Don't. Cześć, dziś będziemy rozwalać planety. Hmm. Na pierwsze co zrobię, to najadę na Polskę. Tylko żeby w mój dom nie trafiło. Nie wiem. Tylko gdzie jest Polska? Hem, hem, hem. Na pewno tam, gdzie są wyłączone światła. Bo nie. Hem, tu? Nie no. Po prostu rozwalę wszystko. Po prostu może zamrożę ich. Co tu mam nowego? Ta. To będzie łatwe do zniszczenia. Skoro tyle rozwala. Takim jednym dźwiękiem on tyle rozwala? Tak. No. Wow, to był double bill. Jakoś tam. Nie wiem. Hmm, tutaj może? Znikają i się pojawiają psy. Chyba mojego. Pyk. Hem, hem. Okej, czyli już na mnie powinna iść ta zagłada. Ech, no, a nie idzie. Ha, bo może... Tu! A.
<laughs> To tu nadal istnieje. Co? Co to za dwie, dwa światełka? Hech. Hm. Ale to jest... Czy ta ziemia chce pomoc? Albo tu. Nie. To bardziej jest ósemka. Kolejna. A to co to? No. Aha, podbijać światów. Hm. Co? Czy ja tworzę dziurkę w niebie? Nie. Aha, czyli nie lubią się to bardzo. Teraz leczcie planetę Ziemię, a nie rozwiązujecie sprawy rodzinne. Taki statek to jest prawdziwy zagłada światu. Hmm, Steps, on tym się nie przejmuje, bo wysyłali sondę kosmiczną. Hmm. Włączaj to, zanim zniszczy się. On jeszcze będzie wysyłał tamte małe stateczki, które będą mi bić. A, czyli to są dwie galaktyki. Galaktyki. To Steps. Co, co jest te trzy, trzy... A, tu już jeszcze żyją. Spokojnie, zjem ich. Hmm. Hmm. Już nie żyje tyle. No, gdzie jeszcze się ukry... ukrywali? Tu jeszcze. Kolejny dobry przekąska. Aha, no ale ciągle ilość ludzi. No tylko... O! Pięć osób żyje. Jak oni tym mogą żyć? Czy oni są z czegoś tam? Nie no, po prostu może już od razu zniszczę słońce.
Hmm. No czekajcie. Bo leci do głada. To co tam te statki nadal żyją? Nie, nie żyją, okej. Dobra, kończymy. Kończymy.